Witajcie, witajcie w czwartkowy poranek. Zaczynamy dzień siódmy. W dzisiejszym odcinku przemieszczamy się z Amalfi na wyspę Capri. I zakładam, że to się uda, bo wbrew temu, co wczoraj opowiadały panie od sprzedaży biletów na promy, pogoda dzisiaj jest doskonała. Słońce świeci, jest cieplutko z samego rana. Morze płaskie, flauta całkowita. Jesteśmy dobrej myśli. To będzie dobry dzień. Zanim pójdziemy na przystań, bo mamy jeszcze chwilkę, to pokażę wam nasz pokoik. Tu jest taka ciekawostka. Z okiennicy wystaje trytytka, którą jak się pociąga, to z drugiej strony naciska ona klamkę. Bardzo ciekawe, dobre, włoskie rozwiązanie. Pokoik był bardzo czysty. Wystrój takie Włochy lat siedemdziesiątych. Lodówka chłodziła. Klima na szczęście grzała, ale wyposażenie dla nas jednoplecakowców trochę nierówne, bo ekspres do kawy dali, ale czajnika do herbaty już nie dali. Pani powiedziała, żeby gotować w kuchence mikrofalowej. No to dosyć siermiężne rozwiązanie. Yy, dali otwieracz do wina, korkociąg znaczy, ale nie dali ani jednego widelca. Dali za to przejściówkę na wszystkie standardy świata. Więc tu taki protip, jeżeli macie tego typu ekspres do kawy, że jeśli się go włączy guzikiem, to po napełnieniu kubeczka trzeba go wyłączyć guzikiem, bo jeśli tylko włączycie i pójdziecie myć zęby w nadziei, że on się sam wyłączy jak napełni, to jak wrócicie, to cały stół i cała podłoga będzie zalana wodą z tego pojemniczka, bo on się sam nie zatrzyma. A wiem to, bo zawsze o tym zapominam i za pierwszym razem robię taką katastrofę właśnie. No w łazience to wiadomo jak w łazience. Uwagę szczególną zwraca ten piękny żyrandol. Tu też dzieło sztuki. W dużym pokoju również żyrandol mnie zafascynował. No i zobaczcie żyrandol w tym naszym pokoju. To jest dzieło sztuki.
Obrazek jakiejś lokalnej zatoczki. Ela się chilluje przed wyjściem i zaraz będziemy wychodzić na tą przystań, żeby kupić bilety na Capri. No dobra, jest ósma dziesięć i ruszamy z naszymi plecakami na nabrzeże po tych schodach w dół. Zobaczymy, ile nam się zejdzie, bo zakwasy mamy w łydkach takie po tym dwudniowym chodzeniu po tych schodach, że w ogóle ledwo tak naprawdę kuśtykamy. Żegnamy się z naszym kościółkiem. Już jesteśmy chyba w jednej trzeciej drogi. Nabrzeże zbliża się. Tu wygląda na to, że pod tą skałą, w takim domku przy tunelu, normalnie ktoś mieszka. Nieźle. ósma trzydzieści pięć jesteśmy na nabrzeżu, czyli dwadzieścia pięć minut. Nieźle poszło. Także teraz nie ma już odwrotu. Bilety na Capri kupione. Tutaj zbierają się ludzie na wcześniejszy stateczek, a my czekamy na nasz. Oni popłyną tą wcześniejszą łupiną o ósmej czterdzieści pięć, a zobaczymy, jaki będzie ten nasz. Ci się tutaj już ładują na pokład, a my jeszcze mamy trochę czasu, żeby się poopalać w takich pięknych okolicznościach przyrody. Ela już przygotowana, Aviomarin, torebka chorobowa, ale to nadal nie nasz statek. Czekamy na ładniejszy. Taką małą łódeczką można stąd popłynąć do Szmaragdowej Groty, no ale to już następnym razem. Kolejka na nasz statek w międzyczasie się ustawiła. Straszne ilości ludzi tutaj są. Jednak. O! Płynie nasza błękitna strzała. Alikost. Kolejka ruszyła.
Το θέμα είναι ότι οι άλλοι δεν κατεβαίνουν από πάνω, είναι φορτωμένους.
Έλα, δύο κατεβαίνω.
Ciekawe, ile tu się zmieści ludzi do środka. Szczerze powiem, że ilość ludzi, która się wpiernicza na ten statek, przerosła nasze najśmielsze oczekiwania. Trzeba było, no, trzeba było płynąć tym malutkim o ósmej czterdzieści pięć chyba. Cały czas dochodzą nowi ludzie. I odpływamy. Opuszczamy Amalfi. Odpływamy naszą błękitną strzałą. Tyle ludzi nalazło się na górny pokład. sto pięćdziesiąt procent miejsc zajętych. I jeszcze raz nasz kościółek i nasz hotelik. Tu w tej chwili przepływamy koło Positano, w którym byliśmy przedwczoraj i opalaliśmy się na kamienistej plaży. Widać teraz wyraźnie, jak to miasteczko jest położone na zboczu tej skały. Także wysiedliśmy na Capri z naszej łódki. Nasz hotel jest nie w samym miasteczku Capri, tylko na Anacapri. No i teraz będziemy tutaj szukać autobusu, żeby tam dojechać. No i dałoby się tam pewnie dojść piechotą, ale zdaje się, że cała droga jest po schodach i mimo, że to trzy kilometry, to prawdopodobnie szłoby się z godziny. Google zaproponował, żebyśmy zjedli obiad w restauracji Approdo od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Kultywują tę tradycję, podobno są też makarony. Więc mamy tutaj miejscówkę przy stoliku, przy samej jezdni, z widokiem na port i parking.
Pomidorek z mozzarellką na przystawkę. Tutaj takie piękne risotto z krewetką na szczycie. Warto tutaj odnotować przystrojenie kwiatkiem tej krewetki. A tu nam wjechał prosto na stół makaronik z owocami morza i z rybą. Przyszliśmy na przystanek. Stajemy w kolejce do autobusu do Anacapri. O, i przyjeżdża nasz śmieszny, krótki autobusik. Tutaj jest jeszcze ciaśniej niż na tej drodze amalfińskiej. Już w ogóle na szerokość jednego busika. Jak ktoś jedzie z przeciwka, to są jakieś nieporozumienia. O, rondo! I dotarliśmy do naszego lokum. Więc wyszliśmy wieczorem z hotelu, bo przyszedł czas na pizzę. Idziemy w kierunku pizzerii, ale to jest droga przez mękę. Nie ma chodników. Cały czas jeżdżą te dwusuwowe, pierdzące trójkołowce, które tak śmierdzą spalinami, że można umrzeć. Mówili w przewodniku, że tutaj przywiązują dużą wagę do ochrony środowiska, że nie można mieć plastikowych siatek do noszenia zakupów, bo ekologia, a to, co robią ze spalinami tutaj te motorki wszystkie, to się w głowie nie mieści. Coś niebywałego. Coś niebywałego. Właściwie na razie to można powiedzieć, że to takie okropne miejsce jest. Zeszliśmy z tej głównej drogi, więc chociaż przestało śmierdzieć spalinami, ale na razie powiedzielibyśmy, że przynajmniej ta część Capri, czyli właściwie Anacapri, nas nie urzeka.
Ale za to dochodzimy do jakiegoś kościółka.
Gloria, Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Amen. O Signore, manda. Nel terzo mistero della luce contempliamo Gesù. Il frutto del tuo seno, Gesù. Il Signore è con te. Tu sei, tu sei benedetta tra le donne. Ave o Maria, piena di grazia.
Zaletą Anacapri jest to, że nie ma tu tyle ludzi, ale też prawdą jest, że właściwie chyba nic tu nie ma, żeby ci ludzie tu mieli po co przyjeżdżać. Będziemy oglądać. Tu jest taki placyk w Anacapri i schodki do wyciągu krzesełkowego na górę Solaro, ale wyciąg działa od dziewiątej trzydzieści do szesnastej, więc jest już nieczynny, więc pojedziemy sobie nim na szczyt jutro rano, jeśli uda nam się wstać. I tutaj w tej restauracji zjemy pizzę Diavola i taką quattro stagioni. Ela schodzi po schodach z bolącymi łydkami. Więc jedliśmy tę pizzę w tej pizzerii tutaj, Barbarossa. No i ta pizza była... Jezu Chryste, czy oni wszyscy muszą tak hałasować i dymić? Okej, ta pizza była dwa razy droższa niż ta od tego Da Michel w Neapolu, ale była pięć razy lepsza. Na pewno prawdopodobnie najlepsza spośród tych, które jedliśmy tu w okolicach Neapolu. Także Barbarossa w Anacapri polecamy. A jutro za to planujemy się wybrać schodami fenickimi, piechotą do Capri. No i nie wiem za bardzo, jak my będziemy iść po tych schodach z tymi bolącymi łydkami. No ale zakładam, że jednak mamy na to cały dzień, żeby tam pójść i wrócić. A na dzisiaj już zgasło światło, także dobranoc.